I po przerwie witam Państwa ponownie i będziemy mówić o karate. Paweł Bombolewski, moim i Państwa gościem. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Proszę spojrzeć, kolejny turniej się szykuje w Szczecinie już siedemnastego listopada, czyli w niedzielę tą najbliższą.
Tak jest, zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie do hali przy ulicy Twardowskiego na szósty turniej nadziei w karate W U K F o Puchar Prezydenta Miasta Szczecin. Turniej, który organizujemy właśnie we współpracy z Urzędem Miasta, z dwunastą Dywizją Zmechanizowaną i mamy już tutaj zapewnienia z sześciu klubów, że przyjadą i między innymi goście z dalekiej Warszawy, spod Bydgoszczy i tutaj nasi koledzy z Gryfina i trzy szczecińskie kluby. Także będzie, myślę, na co popatrzeć. Wielu utalentowanych, jak również utytułowanych zawodników stanie w szranki na czterech matach o te, o te główne trofea, czyli właśnie o Puchar Prezydenta Miasta Szczecin.
Tak, żeby wyjaśnić trochę nazwę tego turnieju, powiedz mi karate W K F, jakby to trochę...
Karate W U K F jest to karate wszechstylowe, czyli ta federacja W U K F, jedna z trzech największych federacji na świecie, która zrzesza praktycznie wszystkie kraje z całego świata, ze wszystkich kontynentów, ma pod sobą jakby wszystkie style karate. Tych styli na świecie jest bardzo wiele, i tym bardziej więc cieszą sukcesy zdobyte w takiej wszechstylowej federacji, ponieważ rzeczywiście, można powiedzieć, ogarnia to całe, całe karate wszystkich styli. I nazwa naszego turnieju, Turniej Nadziei, jest, właśnie chodzi o to, że szukamy właśnie tych młodych talentów, tych nadziei karate.
No właśnie.
Jest, jest oprócz tych, tej nagrody Pucharu Prezydenta Miasta, jest jeszcze nagroda, którą przyznaję ja osobiście, jest to właśnie na, nagroda dla nadziei karate W U K F i muszę powiedzieć, że każdego roku przyznajemy tą nagrodę i to jest w ten sposób, że ta osoba, która dostanie tą nagrodę, kiedy jedzie na Mistrzostwa Świata lub Europy, to przywozi zazwyczaj złoty medal albo no, na, na pewno staje na podium, więc y, mam nadzieję, że tu będzie tak samo, że osoba, która dostanie w niedzielę tą nagrodę na kolejnych Mistrzostwach Europy, one się odbędą w Weronie, we Włoszech lub na Mistrzostwach Świata u nas w Szczecinie, które będziemy organizować w przyszłym roku, stanie na podium lub nawet będziemy mogli, mieli okazję posłuchać Mazurka Dąbrowskiego.
Czyli ten turniej otwiera drzwi do, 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 do wielkich sukcesów karate.
Można tak powiedzieć, no to jest, to jest turniej z du-, dużą tradycją, już szósta edycja Także, tak jak mówię, przewinęło się przez te lata na matach na bardzo, bardzo wielu zawodników, którzy zaczynali na przykład jako, jako no wtedy powiedzmy sześciolatkowie, teraz mają lat dwanaście, a za, ma, mam nadzieję, że na dwunastej edycji już będziemy mieli pełnoletnich takich zawodników, których ten turniej, można powiedzieć, sobie wychował. Tutaj gościem specjalnym tego turnieju będzie znany aktor, znany z, między innymi z, z serialu M jak Miłość, ale również z wielu, z wielu innych produkcji, Robert Moskwa, również karateka, drugi dan, zresztą gościł tutaj kiedyś również w tym programie. I także również mamy dla niego taką niespodziankę, chcemy mu podziękować na ceremonii otwarcia za promocję karate w mediach i za, za taki pozytywny wpływ na odbiór społeczny karate w Polsce.
A będzie gościem w ramach bycia widzem, czy też będzie, będzie brał udział?
Jego zawodnicy z Warszawy, z klubu Karate Stars będą brali udział.
A, czy on jest trenerem?
Tak, tak, jest trenerem, sam podziwiam go, że znajduje jeszcze na to czas, bo, bo to bardzo zapracowany człowiek, cały czas nagrywa kolejne, kolejne filmy, kolejne odcinki, także no, ale pasja, pasja karate jest jego taką bardzo zakorzenioną, jego zakorzenionym hobby, więc naprawdę poświęca się temu również bardzo, bardzo mocno.
Aha. Mówisz, że ten turniej e, daje nadzieję, daje możliwości do tego, żeby zdobywać e, dużo większe laury na całym świecie. Ostatnio też wróciliście z, z turnieju i też chyba tam się udało coś wywalczyć.
Tak, tak, byliśmy na Mistrzostwach Europy w Sheffield w Anglii, no, gdzie przywieźliśmy, no, można powiedzieć, worek medali, bo y, dzieci zdobyły trzy medale. Maciej Waryński Mistrzostwo Europy, Tomek Ziembicki wicemistrzostwo i Paweł Juraszek brązowy medal. Mi się osobiście udało wygrać w walkach do siedemdziesięciu kilogramów i również w drużynie z, z moim kolegą Iwo Licznerskim z Bydgoszczy oraz z naszymi takimi zawodnikami, którzy wystartowali jako reprezentacja Polski, aczkolwiek pochodzą z Belgii, ale federacja, ponieważ złożyli do federacji prośbę o to, aby jakby zostać takimi naturalizowanymi Polakami, zgodziła się na to, to są Massimo Reale i Amaury Charlier. Razem z nimi wywalczyliśmy złoty medal w kumite drużynowym Rotation i srebrny w kumite drużynowym seniorów. A teraz no, przed nami kolejne wyzwania po turnieju Nadziei. Mamy nasz klubowy turniej Bushikan Cup w grudniu. No i w przyszłym roku, tak jak mówiłem, Mistrzostwa Europy, no i Mistrzostwa Świata w Szczecinie, na które serdecznie również zapraszamy.
W Szczecinie.
Duża, duża praca przed nami. Ja osobiście jeszcze w, w tym za tydzień wylatuję do Londynu, gdzie będę prowadził seminarium. Mistrz taki, który urodził się na Sri Lance, też zresztą gość tego programu. Naprawdę wszyscy już tutaj nasi przyjaciele byli. Także on mnie zaprosił do Londynu, gdzie będę uczył tamtejszych karateków. I to również cieszy, że, że jesteśmy doceniani także poza granicami naszego kraju. W marcu w Belgii to samo, prowadzę seminarium.
Także staram się nie chować tego, co, co najlepsze, tylko również, żeby ten nasz wysoki poziom polskiej reprezentacji dawać pewne nowinki również innym krajom, jeżeli tego chcą i są naszymi przyjaciółmi, to uważam, że to, to jest dobra droga. Nie zamykać się, tylko szerzyć, że tak powiem, dobre karate na całym świecie.
No i to jest prawdziwe sportowe zachowanie w takim razie. A Państwa zapraszamy raz jeszcze na szósty turniej Nadziei. Turniej, który gwarantuje zwycięzcom następne sukcesy w Mistrzostwach Europy i świata, jak tutaj twierdzi Paweł, więc na pewno warto zajrzeć i zobaczyć tych przyszłych mistrzów świata. siedemnastego listopada, czyli już w najbliższą niedzielę w hali przy ulicy Twardowskiego. A moim i Państwa gościem był Paweł Bombolewski z klubu Karate Bushikan. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia. A Państwa zapraszam na serwis informacyjny telewizji Pomerania. Po serwisie trzecia część naszego programu.